Do obliczenia granicy ciągu a n skorzystamy z definicji liczby e. Będziemy musieli jedynie przekształcić to wyrażenie określające wzór ciągu a n na takie wyrażenie, które będzie zawierało w sobie napis postaci jeden plus jeden enta do potęgi n. Przepiszmy na początek ten nasz wzór, czyli jeden plus jeden enta do potęgi dwa n. No i teraz napiszemy, że to jest równe po prostu jeden plus jeden enta do potęgi n, żeby mieć takie samo wyrażenie jak tutaj w definicji liczby e. No ale żeby się wszystko jeszcze zgadzało, no to oczywiście całość musimy podnieść do potęgi drugiej. Jeżeli to wyrażenie w małym nawiasie raz podniesiemy do potęgi n, a potem do potęgi drugiej, no to to jest dokładnie to samo, co byśmy go podnieśli od razu do potęgi dwa n. No a teraz, jak mamy już rozpisane to wyrażenie w takiej postaci, no to doskonale widzimy, że to wyrażenie w dużym kwadratowym nawiasie przy n zbiegającym do plus nieskończoności dąży do liczby e z definicji. W związku z tym cała, cały ciąg a n przy n dążącym do plus nieskończoności musi zbiegać do liczby e podniesionej do kwadratu.